Samochody sołtysa Zenka, część czwarta. Dzisiaj zamiast dzień dobry powinienem powiedzieć bonjour albo konnichiwa, bo będzie o francuskim samochodzie i o japońskim. Francuski, zaczniemy od francuskiego. To będzie Peugeot 504. Bardzo, wiesz, w dawnych czasach bardzo znany, kultowy samochód, model, dlatego że jeździła tym policja francuska, że tak powiem, w 90% i karetki pogotowia. Ja miałem akurat wersję kombi, to była taka, jak w karetkach pogotowia były. W filmach z Louisem de Funèsem, o właśnie, tak się trochę ubrałem. Chciałem się do Louisa upodobnić, to dzisiaj się tak trochę ubrałem. Patrzyłem, że on chodził w berecie i w golfie. Wiesz, no czapki takie jak miał żandarm nie mam. Więc w tych filmach policja jeździła takimi Peugeotami, tam dużo jeździli, ganiali, rozumiesz, Louisa z tym, z zakonnicą, takim Peugeotem, tylko nie kombi. A kombi były na karetkach i no dużo tego było. No ja, jeśli chodzi o tego Peugeota, to tak, mam trochę wspomnień, ale nie technicznych, prawdę mówiąc, bo ogólnie to się nie psuło. To dobre samochody były. Dobre samochody. Powiem tylko, wiesz, że tak powiem ogólnie historię, skąd go miałem i dlaczego zapadł mi tak w pamięci. Bo tak, polecił mi to taki mój kolega serdeczny z Łomży, i że w Łomży na parkingu stoi taki samochód Peugeot kombi, a to wiesz, w ogóle skąd to się w Polsce wziął, to ja nie wiem, bo mało tego było w Polsce, unikat. Stoi, mówi, wrośnięty w asfalt, jak lato było ciepło, to te koła się zapadły w asfalt. Stoi tam bardzo długo, bo jest kremowy, tak jak karetki francuskie, ale taki tak totalnie brudny, wiesz, mchem obrośnięty po prostu. No więc no, powiedział, że powie mi, dowie się, kto jest właścicielem i załatwi mi ten samochód. No, a dlaczego wspominam tego właśnie kolegę? Dlatego, że ten kolega, o nim kiedyś nagram oddzielny odcinek, bo super inteligentny człowiek i taki zbieg okoliczności, że, ale alkoholik niestety. No i ten samochód polecił mi alkoholik i później na koniec skończył też u innego alkoholika. Dlatego o alkoholu porozmawiam, poopowiadam wam o alkoholu, ale to jak się skończą odcinki o samochodach, których będzie jeszcze sporo. Więc znaleźliśmy tego właściciela, dogadałem się i najbardziej utkwiło mi w pamięci to, że ten samochód stał tam może z 2 lata, założyłem akumulator i on zapalił. Kurczę, to był szok. Diesel, który 2 lata stał pod, że tak powiem, pod płotem czy pod drzewem i on uruchomił się, zapalił bez problemu. Ucieszyłem się jak nie wiem. Przyjechał sam z Łomży. No był, mówię, ten lakier był tak siwy i tak brudny, że ja go pomalowałem, odświeżyłem go trochę sam, prawdę mówiąc, tak niezbyt profesjonalnie, bo lakiernik ze mnie słaby. I nadal był kremowy. Kremowy, jeździł całkiem fajnie, mówię, absolutnie nie psuł się. To no, samochód, tam chyba 200 diesel był.
Jedynie dymił trochę. Dymił trochę, więc tak myślałem, że może ten silnik już słaby. Ale nie, on dymił, ale oleju nie brał. Później się wyjaśniła sprawa, ale to w dalszej opowieści. Więc jeździłem tym dość długo i mówię, nie miałem żadnych, że tak powiem, awarii. No cudo było. W każdym bądź razie, o, jedyną przygodę, jaką miałem, taką śmieszną, no wiadomo, to jednak stary, te drzwi się mogły dobrze nie domykać, to kiedyś zakupy zgubiłem, wersja kombi, z tyłu nawrzucałem zakupów i to akurat z Makro wracałem. Z Makro wracałem, o właśnie, o zakupach w Makro to też będzie odcinek, już tak obmyśliłem sobie. I dodałem za mocno gazu, chociaż to przyspieszenia nie było, zakręt gazu dodałem i wypadły mi te zakupy. Ale na szczęście, rozumiesz, wtedy to już było tak, że miałem już komórkę, jakiegoś tam pierwszego Dankala. Miałem komórkę, a wyjeżdżałem akurat od córki spod domu i ona zadzwoniła, że tata, zgubiłeś zakupy. No tak, <laughs> w każdym, w Halinowie na zakręcie to było. No w każdym razie taki charakterystyczny, że tak powiem, albo śmieszny moment to te zgubione zakupy, a tak poza tym jeździł bez zastrzeżeń i sprzedałem go takiemu też serdecznemu koledze, który właśnie skończył z alkoholem i bardzo grzeczny, pracowity, przyjeżdżał, pomagał mi trochę, pracował. Sprzedałem mu tego Peugeota, tym Peugeotem jeździł na giełdę, brał u mnie części samochodowe, ode mnie kupował. Nie to, że był moim pracownikiem, tylko po prostu tak, no, pozwalałem, cieszyłem się, że on wyszedł z nałogu, jeździł, handlował, stanął na nogi. Naprawdę bardzo, że tak powiem, bardzo go chwaliłem. Jeździł tym Peugeotem w sumie 3 lata. No niestety, to mówię, to w odcinku o alkoholu opowiem. Niestety po 3 latach znowu wpadł. No to przy Peugeocie mówię, nie będzie spraw technicznych, tylko mówię, bo samochód nigdy mi się nie popsuł, bajka, no. Jeździł jak Mercedes. Więc tyle o Peugeocie. Następny samochód to tutaj przygotowałem zdjęcie nawet, zdjęcie Nissan Sunny B11. Nie wiem, czy będzie widać, tak trochę potrzymam. I też jest zbieg okoliczności, że jest to akurat pod Makro. I to mi zasugerowało, żeby nagrać odcinek o zakupach Makro, bo kiedyś właśnie pierwszy duży taki market to było Makro u nas, Makro Cash.
No więc po Peugeocie miałem tego Nissana. I no, śliczny samochód, bo taki, wiesz, niebieski metalik, wizualnie bardzo ładny, już wiesz, nie wstyd było pojechać, bo ten Peugeot był, że tak powiem, praktyczny, nieawaryjny, ale wyglądał brzydko. Natomiast ten wygląda ładnie, ale odwrotnie niż Peugeot, psuł się non-stop. No i z tym miałem przygody, bo tak, nie chciał zapalać, jakby wystarczyło troszeczkę mrozu było, już nie chciał palić. Trzeba było ciągać, na rozciąg braliśmy. Mało, że no to w końcu postanowiłem zrobić remont silnika. Kiedyś nie było części i taki kolega mechanik Jurek mi to robił. Tuleje polskie, metalowe, tuleje gdzieś tam zamówił, włożył, tłoki te same, tylko pierścienie drugie. Trochę to lepiej jeździło, ale uruchamiało się też słabo. Mało tego, no już było znacznie lepiej. Ten piąty bieg zaczął mi wyskakiwać. To też pamiętam, że już wtedy było tak, że nie, już trochę było internetu, prawdę mówiąc, ale znalazłem to gdzieś w starej gazecie motoryzacyjnej. Naprawa piątego biegu w Nissanach, czyli powszechna wada była w nich. W Siedlcach facet był, mechanik, który zajmował się tylko tym, naprawa piątego biegu w Nissanie. I miał to tak dopracowane, że ja to zaprowadziłem tam, że tak powiem, u kolegi posiedziałem, trochę po mieście połaziłem, posiedziałem i on od rana do, że tak powiem, od rana do wieczora zrobił mi to w jeden dzień, wiesz, w kilka godzin to zrobił. Naprawił mi ten piąty bieg, nie kosztowało to jakieś tam wielkie kokosy, ale no, szczęśliwy byłem, ale tylko kilka miesięcy znowu zaczęło wyskakiwać, także to jest chyba taka jakaś wada fabryczna w tych Nissanach. Jeszcze inna przygoda z tym Nissanem to była, pamiętam, taka, że jechałem normalnie sobie ze średnią prędkością, na szczęście ze średnią, gdzieś tam 60-70 do Siemiatycz tutaj. I nagle zablokowało mi się przednie prawe koło. No szok, jedziesz i nagle hamuje ci jedno koło. Gdyby to było lewe i ktoś jechał z przeciwka, masakra. To wiesz, to by był wypadek. Zablokowało się całkowicie. I co okazało się później? Łożysko już były zużyte i jedna kulka pod drugą podeszła i zablokowała to łożysko. Pamiętam, że było to w Stadnikach i od Stadnik do Ostrożan, na Krzyżówki, znowu do Jurka, na wstecznym jechałem. Musiałem jechać 3 km na wstecznym, bo do przodu nie chciało mi się koło kręcić. Zostawiłem, no wymieniłem łożyska i okej. No ale w każdym razie może moja wina, że te łożyska były zbyt stare, zbyt, że tak powiem, zbyt późno wymieniane. Prawdopodobnie trochę były, skoro tak się nagle zablokowało łożysko. No i to było taki bardzo charakterystyczny moment, który zapamiętałem.
Peugeot, Nissan, no to dzisiaj będzie krótszy odcinek, bo jakoś szybko mi się temat skończył. O innych samochodach będzie więcej. No, co tu jeszcze o tym Nissanie mogę opowiedzieć? No też korozja też go brała niestety. Korozja go brała tak podobnie jak Mercedesy. No Peugeot taki nie był skorodowany, był brudny, był brzydki, ale skorodowany nie był. Zresztą trudno powiedzieć, czy miał korozję, bo był tak brudny, a później na ten brud pomalowałem go i no w każdym razie... A, jeszcze wspomnę o tym Peugeocie, że myślałem, że to jest silnik słaby, że już jakaś taka wada poważna. Okazuje się, że ten Jurek właśnie, on był, mówię, nie pił, to był super pracowity, jak każdy alkoholik, pracoholik. Więc go wyczyścił, wysprzątał, pomalował go na czarny metalik, ciemny metalik i ustawił mu jakiś mechanik zapłon, przestawił na pompie wtryskowej zapłon. Ja aż zazdrościłem, on przyjeżdża tym samym Peugeotem, on wcale nie dymi. Wy co, remont silnika zrobiłeś? Nie. Zapłon tylko przestawiłem na pompie wtryskowej, mechanik mu przestawił. Przestał dymić. I także wtedy, że tak powiem, aż, no akurat Jurkowi nie, temu, który kupił to, że tak powiem, nie zazdrościłem, ale gdybym komu innemu sprzedał, to pewnie bym szkodował, że sprzedałem nieawaryjny samochód. On naprawdę dużo nim jeździł. 3 lata nim jeździł i to po giełdach, i handlował, i na paliwie w dodatku, wiesz, nie było turbo. To paliwa się używało takiego, jakie było przeważnie, to jest ze wschodu paliwo, żeby było taniej. No więc te dwa samochody na dzisiaj wystarczą i jutro nagramy coś następnego i będzie dłużej. A dzisiaj tymczasem niedziela, życzę smacznego, jak ten youtuber od traktorów, już zapomniałem, Franek, o. Także życzę smacznego i do jutra.